Właśnie sprawdziłam i nie macie jeszcze na liście osób na dzisiejsze szkolenie o 20:30. Na co czekasz? Jest to doskonała okazja, żeby się dowiedzieć, co trzeba zrobić, żeby zdać badanie MPU za pierwszym razem. Ile to wszystko kosztuje, kiedy realnie możesz odzyskać prawo jazdy, czy trzeba abstynencję, jak długo, kto o tym decyduje. Na te i na wiele innych pytań odpowiem na żywo. Dla osób, które będą do końca na szkoleniu, będą przygotowane, będą te osoby mogły odebrać sobie 3 certyfikaty, 3 dni szkolenia, dzisiaj, jutro, w czwartek o 20:30. Certyfikaty warto zabrać na badanie MPU i dzięki temu wykazujesz zaangażowanie w proces odzyskania prawa jazdy w Niemczech, co jest mile widziane w procesie Twojej zmiany. Także napisz mi we wiadomości prywatnej chcę, a wyślę Ci link do zapisów. Do zobaczenia wieczorem. Cześć!